Witamy Państwa w marcowe popołudnie, jest mroźno, w miarę zimno jak na wiosnę. Przyszliśmy tutaj dzisiaj i będziemy przychodzić, aby, aby czekać na pana prezesa, ponieważ prezes PiSu chyba zbyt rzadko robi zakupy. Chcieliśmy mu pomóc. Mamy torby ekologiczne. Mamy również takie zakupy, których pan prezes, część takich zakupów, których pan prezes nie zrobił, robiąc trzy dni temu zakupy, czyli jedzenie dla kota. Kota trzeba karmić nie, nie, nie raz na jakiś czas, tylko, tylko częściej. Jest to swojego rodzaju warta honorowa. Oczekiwanie na, na, na pana prezesa, pomaganie mu w zakupach, ponieważ zakupów nie robi się raz na jakiś czas, robi się codziennie. E, kupuje się produkty żywnościowe dla swojej rodziny. Jesteśmy gotowi, jesteśmy do dyspozycji. Ta warta honorowa będzie tu się zbierać cyklicznie, aby pomagać prezesowi w jego zakupach. Jest to kolejny problem. Ten sklep jest oddalony o jedenaście kilometrów od domu pana prezesa. Chcieliśmy też w ten sposób ukazać pewną, pewną miałkość pewnych argumentów politycznych, które są prezentowane na dzień dzisiejszy. Z-, zakupów nie robi się dla kamer, nie robi się dla telewizji, robi się codziennie. Problem drożyzny jest to problem, który dotyczy nas wszystkich i to nie w marcu dwa tysiące jedenastego roku, czyli, ale już od kilku miesięcy te produkty są drogie.